Siemano, z tej strony Łysy, witam Was na moim kanale. Troszeczkę od razu Was przeproszę za echo, no ale wiadomo, ściany puste, to się odbija. Więc tak, prosiliście w komentarzach o jakiś update'ik z budowy. No nie wrzucałem, nie kręciłem, ale uznałem, dobra, na dole szpachla mi na stole schnie, mam chwilę czasu, wskoczę na górę, ponagrywam. Więc tak, od ostatniego momentu, ostatnio montowaliśmy okna. No może przekręcę kamerkę. Ostatnio mieliśmy montowane okna. No i od tego czasu postawiłem resztę ścianek działowych. Te wszystkie pokoje wyznaczyłem. I zacząłem robić elektrykę. Na górze praktycznie już mam całą skończoną. Zaraz może Wam pokażę, jak to sobie wymyśliłem. Skrzynkę przeniosłem z garażu w inne miejsce, żeby bezpośrednio w dół lecieć. No uznałem, no szkoda tam kilka metrów dalej kabla, a tak będę miał blisko, łatwiej robić. Więc tak, na górze wyszło mi, liczymy ile obwodów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem obwodów. No i po kolei. Pierwszy to gniazdka w trzech pokojach. Są sypialnie dzieci. To jest druga sypialnia dzieci. A i to tyle. Tyle. Tu jest jeden obwód. Drugi to są gniazdka u nas w sypialni i w garderobie. Dalej idąc, trzeci obwód. To jest ten, to jest ten. Światło mam w pokojach dzieci i w sypialni na jednym obwodzie, w łazience i w pralni na drugim obwodzie i przedpokój i schody będą na trzecim. Brakło mi jeszcze kabla, żeby zrobić w przedpokoju tutaj na górze. Jeżeli chodzi o pokoje, to jeszcze nie mam pojęcia, jak tu będą lampy, więc po prostu po 3 punkty świetlne robiłem w pokojach. Nie mam jeszcze pomysłu. Zawsze będzie można ten kabel odkuć, zawsze jest go z zapasem, więc nie powinno być problemów. I tak, na światło rzucałem 3 razy 1 mm kwadrat przewód. Teściu mówi, że teraz na LEDy to w zupełności wystarczy, więc nie ma co tam z tym szaleć. Na kontakty te takie zwykłe w pokojach 3 razy 1,5. No i oddzielne obwody mam na suszarkę. Ona ma swój obwód, pralka ma swój obwód. Tu jest żelazko i dalej idziemy tym do łazienki i to jest kolejny obwód. Tu już są po 2,5 mm kwadrat. No to wiadomo. Mogłem to zrobić wszystko na jednym, no bo to nie są jakieś wielkie obciążenia, ale uznałem, dobra, zrobię to sobie tak.
I w łazience po prostu zostawiłem z zapasem kabla, nie wierciłem puszek. No bo nie wiem, jeszcze jak mi tu wyjdzie lustro, to zawsze mogę sobie pod płytkami rozprowadzić kabel. I tutaj przewód pod gniazdko do grzejnika. Tu będzie taki grzejnik po prostu na ręczniki. Będzie on elektryczny. Z racji tego, że wszędzie po prostu będzie podłogówka, nie będę miał żadnego grzejnika, uznałem, że w ten sposób to sobie rozwiążę. Jeżeli chodzi o elektrykę na górze, no to tyle. Wiadomo, zostanie tam jakiś internet poprowadzić tutaj w pokojach, jakieś takie rzeczy, ale to jeszcze no to przyjdzie pora alarm, te sprawy. Jeżeli chodzi o kabla, no to kabla poszło mi, no nie wiem, myślę, że niewiele. Tu mam półtora, to półtora poszło mi może z 50 metrów, 2,5 to 20 metrów, to myślę jest maks. No jeden, ten 3 razy 1 mm kwadrat to mi się właśnie skończył. Jego mi brakło, więc jego muszę sobie dokupić. No brakło mi na przedpokój, no i na schody. Ale tu na schody nawet nie wiem, czy czegoś cieńszego nie puszczę, bo tu też będą tylko LEDy jakieś co drugi schodek, więc po prostu myślę, że sobie puszczę po jednym kabelku do jednego światła i puszczę, nie wiem, 2 razy 0,5, może to w zupełności wystarczy, nie ma też co przesadzać z tym kablem. Od razu musiałem sobie zwizualizować te pokoje, no bo nie wiedziałem, jak to będzie, więc jeżeli chodzi o pokoje dzieci, to tak, tu szafa, tu łóżko i tu biurko. I no nic innego uznałem, że tutaj nie wymyślę, więc przewody pod biurkiem, dwa obok szafy, jedno przy wejściu, gniazdko, tyle. Jeżeli chodzi o drugi pokój, to on jest analogicznie lustrzany, szafa, łóżko, biurko, tyle. U nas to było prostsze, no bo u nas nie da się inaczej. Będzie w tę stronę łóżko, tam będzie szafa, taka niziutka pod oknem, tu jakaś lampa, jakieś takie rzeczy. No i tyle. W naszej sypialni to wszystko. A w garderobie to nieważne, tam to jeden kontakt zrobiłem przy wejściu i tyle. Pralnia, suszarnia to już Wam pokazywałem. Tak samo dwa punkty świetlne. No, nie mam pojęcia, ile mi tu wyjdzie, co tu jeszcze wymyślę. I w łazience tak samo dwa punkty świetlne. Łazienka też będzie prosta, bo tak inaczej się nie da. Tu będzie wanna, toaleta, prysznic i umywalka z lustrem. Tu jakieś wieszaczki. Jeżeli chodzi o drzwi, się będą otwierały do środka w tę stronę.
Tutaj tak samo, do środka w tę stronę. I już. Całość bloczki kupiłem, jeżeli chodzi o czas, jakim się z tym zeszło, bloczki zamówiłem zaraz na początku kwietnia. Murowania było tydzień, półtora, coś takiego. I potem elektryka. Elektryka tak naprawdę, jeżeli bym się sprężył, to jest 2 dni roboty, żeby zrobić całą górę. Tutaj więcej nie ma. Najwięcej to po prostu męczyłem się z przepychaniem peszla, kabla przez peszel, ale to zaraz tu znajdę. Spotkałem na budowie elektryka, właśnie on robił. Zapytałem go, no mówię, że sam u siebie robię, tam zapytałem, czy mi podłączy rozdzielnie, bo sprawdzam, mówi, że bez problemu, do niego dzwonił. No i mówię, że najwięcej mam raz zabawy z tym peszlem. Polecił WD-40. Przyryskać kabel i bez pilota przepchać. Faktycznie, idzie jak złoto. Idzie jak złoto. A się namęczyłem przy tym, zabawy było co niemiara. Teraz właśnie czekam, będę zamawiał niedługo rury od rekuperacji, żeby sobie to załatwić. Bo jeszcze nie wiem, jak potem finalnie poprowadzić odkurzacz centralny, bo będę miał tak punkt tutaj, w garderobie jeden i trzeci będzie tu w pralni. Tu będzie trzeci. Będą dwa Walliflexy i jedno gniazdko zwykłe do odkurzania. Prawdopodobnie z tego Walliflexa uda mi się zejść pionem tutaj, gdzie jest pion na rekuperację. A z tych dwóch gniazdek, z tego gniazdka będę musiał sobie minąć po prostu tutaj tą rekuperację, bo tu pewnie będą szły rury do niej. Więc sobie minę. Pójdę tu naokoło. Tu mam z tamtej strony kolejnego będę miał Walliflexa. I tu zostawiłem sobie w stropie rurę. I po prostu będę musiał przez tą rurę się przebić. I to będę miał pion na dół. No, tak jak myślałem. No myślałem, że będą trzy piony, bo jeszcze gdzieś tutaj zostawiłem, ale tu już nie pamiętam gdzie. I też chyba nie mam zaznaczone, ale myślę, że sobie minę tam, zejdę tam, będzie ok. Z kanalizacją. Kanalizację na górę mam tutaj zostawiony pion w wieńcu i na górze analogicznie to samo do odpowietrzenia kanalizacji, ale kanalizacja to później, bo uznałem, że dobra, najpierw zrobię rekuperację, bo tych rur jest najwięcej i żeby po prostu szybko temat zamknąć, zrobię sobie tutaj, zrobię sobie na strychu rekuperację i tyle, bo tutaj no nie ma co tutaj więcej się mądrować.
Jeżdżę trochę po tych budowach i widzę te tony tych kabli na ścianach, pod LEDy, jakieś smart home, jakieś takie rzeczy. No nie dla mnie. My uznaliśmy z żoną prosto, nam nie przeszkadza włączyć światło z włącznika, nie umrzemy od tego, nie musi być to z aplikacji. I tak, pod puszki wiercę sobie te głębsze, bo będę zamawiał i osadzał puszki te 80 mm głębokości. Więc no coś tam mogę wrzucić do środka, jakiś ten nadajnik, czujnik, ale nie jest to priorytet. Nie jest to priorytet. Muszę jeszcze chyba jakieś kable po prostu do rolet sobie prowadzić, ale to też jeszcze nie zagłębiałem się w ogóle w temacie, nie wiem co i jak, ale to wszystko wyjdzie z czasem. No i to taki na szybko update'ik chodzony, gadany. Dzieje się, po prostu powoli się dzieje na budowie. Powiem tak, przychodzi pensja, jest kasa, no to trzeba ją szybko wydać, zamówić materiały i robić. Proste. Na razie lecimy bez kredytu, czekamy, aż te kredyty stanieją, wtedy może troszeczkę przyspieszymy, a tak to powolutku, nie śpieszymy się i tyle. Na razie.